Gdzieś na Oceanie Atlantyckim, w cieniu znanej i roztańczonej Teneryfy, leży wyspa, o której mało kto słyszał. Wyspa jakby z zupełnie innej bajki, nie z palmami, nie z resortami przy plażach, lecz z gęstymi lasami i mgłą, która tańczy między drzewami jak duch. To La Gomera, maleńka górzysta perła Wysp Kanaryjskich, która wygląda jak fragment innego świata. Na wysokości ponad tysiąca metrów nad poziomem morza rozciąga się jej największy skarb – las wawrzynowy, zielony, wilgotny i pełen tajemnic. To miejsce, gdzie cisza ma dźwięk, a powietrze pachnie deszczem, choć wcale nie pada. Wilgoć pochodzi z chmur, które osiadają na liściach i spływają po nich jak delikatny deszcz poziomo, tworząc własny, bajkowy mikroklimat. Jak się dostać na La Gomerę? Podróż zaczyna się w porcie Los Cristianos na Teneryfie. To stąd kilka razy dziennie odpływają promy w kierunku tej małej wyspy. Rejs trwa zaledwie pięćdziesiąt minut, ale wystarczy przenieść się w zupełnie inny świat.
Jesteśmy na promie. Ja myślę, że samemu też można spokojnie zorganizować taką podróż. Nawet widziałam osoby z walizkami, które się przemieszczają na tą wyspę, więc myślę, że można również tam przenocować. Myślę, że tutaj znajdziecie wszystkie informacje na temat tej łódki. Łódka się nazywa Olsen Express.
Kiedy prom wpływa do portu San Sebastian de la Gomera, czuje się niezwykły klimat, którego na Teneryfie brakuje. Nie ma tu pośpiechu, czas płynie powoli, a każdy zakręt drogi odkrywa nowy widok i nową historię.
Jesteśmy na wyspie, jest godzina dziesiąta trzydzieści siedem. Naszą podróż zaczęliśmy o godzinie siódmej, więc tak naprawdę trwała ona trzy i pół godziny w jedną stronę. Mam nadzieję, że było warto.
O wycieczce i samodzielnym odkrywaniu wyspy można powiedzieć dużo. Można dołączyć się do zorganizowanej wycieczki z biura podróży, ale my przekonaliśmy się, że to nie to samo. Trasy były piękne, przewodnik ciekawy, lecz wszystko działo się zbyt szybko, zbyt mało czasu, by nacieszyć się tym, co najciekawsze, ciszą, zapachem lasu, chwilą.
Polecam, jeśli możecie, zorganizujcie tą podróż samodzielnie. Wypożyczycie auto już w porcie i ruszycie w głąb wyspy. Drogi są kręte, wiją się jak serpentyny między górami, ale każde kilkaset metrów to nowa panorama. Na poboczach bardzo dużo jest punktów widokowych. W samym lesie wawrzynowym jest bardzo dużo tras trekkingowych. Widziałam też osoby z walizkami, które miały tutaj przewidziane noclegi właśnie na tej bajkowej wyspie. Jest to dobra opcja, jeżeli chcesz uciec od tłumu Teneryfy.
Wyspa ma jakieś dwadzieścia dwa tysiące osób, które y, mieszkają w takich miasteczkach malutkich. Y, te osoby tutaj y, na przykład codziennie jeżdżą na, do pracy na inne wyspy łódkami, albo obsługują te łodzie, albo pracują na morzu. Jeżeli chodzi o dalszą część wyspy, to ludzie hodują owoce, takie jak mango czy inne owoce cytrusowe. Dla mnie ta droga była naprawdę y, wspaniała i myślę, że już dla samej tej drogi warto było przyjechać, zobaczyć tą wyspę. Z daleka widać przepiękne miasteczko. Trwają prace konserwatorskie, więc migła, więc nie jestem w stanie podejść bliżej. Widok.
La Gomera to wyspa również gór i przepaści. Z każdej strony opada stromo ku oceanowi, tworząc zapierający dech w piersi klifowy układ wybrzeża. Z niektórych punktów widać sąsiednią Teneryfę, a w pogodne dni na horyzoncie wyłania się majestatyczny wulkan Teneryfy Teide. Wśród tych gór kryją się maleńkie wioski i plaże, do których prowadzą wąskie drogi. Niektóre z nich są dzikie i trudno dostępne, jak plaża Katarina, ukryta między klifami. Nie ma tam leżaków, barów ani tłumów turystów. Jest tylko ocean, skały i wiatr, a zejście jest strome.
Plażę oglądamy z góry. Wolałabym przejść się tą plażą na tej wycieczce, ale mamy zaplanowane oglądanie, oglądanie z góry Santa Catarina.
Za mało zapłaciłem. Ale z bliska możesz zobaczyć punkt ładowania samochodów.
Jest zejście. To idę.
Będziemy wracać, to się zabierzemy.
Ale są też miejsca spokojniejsze, w dolinach, gdzie woda jest łagodna i można bezpiecznie pływać.
Jest pięknie, jesteśmy na takim tarasie widokowym. Cała droga, którą Wam kręcę, zupełnie inna niż europejskie drogi, nawet nad Morzem Śródziemnym. Kolejne miasteczko, które oglądamy z góry i jedziemy dalej.
W centrum wyspy znajduje się serce La Gomery, Park Narodowy Garajony, wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. To parawodny las wawrzynowy, który wygląda tak, jakby czas się tu zatrzymał. Drzewa oplatają mchy, z gałęzi zwisają porosty, a światło słońca przedziera się przez mgłę, jak w sennej krainie. Temperatura przez cały rok jest tu łagodna, około osiemnaście dwadzieścia dwa stopni, w sam raz na spacery i trekking. Nawet zimą temperatura nie spada niżej. Latem rzadko przekracza dwadzieścia sześć stopni, dzięki czemu można spacerować godzinami. W parku Garajony rośnie ponad czterysta gatunków roślin, z których wiele nie występuje nigdzie indziej na świecie. Mgła przynosi wilgoć, a wiatr szeptem przenosi zapach liści i ziemi. To las, który oddycha razem z tobą. Bajkowy, wilgotny, wieczny, prawdziwy.
I z tego miejsca prowadzą dwie ścieżki trekkingowe. Ścieżka numer czternaście, sześć godzin, trzysta dwadzieścia pięć metrów nachylenia, jakieś dziesięć kilometrów. I druga ścieżka cztery i dwa kilometry, półtorej godziny, mniej nachylenia. I tu można pospacerować w tym lesie.
Ah oui, ah oui.
Miejsce się nazywa.
Sí, pero ella se me lo merece, ¿sabes? De verdad.
Jałowce, które nie pachną. To są takie kwiaty jakby żółte, jakby fiołki. Kurczę. Bodziszki w lesie wawrzynowym, przypominające bodziszki cuchnące, ale to nie są bodziszki cuchnące. To jest jakiś rodzaj rumianku. Pod koniec podróży warto wrócić do San Sebastian de la Gomera, stolicy wyspy. Ma w sobie coś z małego miasteczka kolonialnego. Kolorowe domy, wąskie uliczki i kawiarnie, z których pachnie kawa i morska bryza. To tutaj Krzysztof Kolumb zatrzymał się przed swoją pierwszą wyprawą do Ameryki. Można zajrzeć do jego dawnego domu Casa de Colón lub przysiąść w cieniu przy kamiennej wieży del Conde, która pamięta czasy konkwistadorów. Dziś San Sebastian jest spokojne, niemal sennie piękne. Słońce odbija się w wodzie, dzieci bawią się w porcie, a nad miastem czuwa duch przeszłości. No, takich kafejek właśnie brakowało mi w Santa Cruz, typowo ulicznych miejsc, żeby usiąść, napić się lokalnego piwa czy wina. Klimat taki typowo nadmorski. Są też wyroby biżuteryjne. Brzeże bardzo ładnie zagospodarowane. Łódki poustawiane w kolejności od najmniejszych. Krystaliczna woda. Widać ryby. Przedziwne drzewa. I tradycyjna architektura kanaryjska, drewniane balkony. Tutejsza plaża, czarny wulkaniczny piasek i taką łódką żeśmy tu przypłynęli. Ale powiem wam tak, tu przyjeżdżacie na tą wyspę i od razu macie rental car.
Mam wrażenie, że La Gomera to wyspa, na której każda droga prowadzi ku ciszy. Każda mgła coś ukrywa, a każda skała opowiada historię. To wyspa, na której nie trzeba nic robić, by poczuć się bliżej natury. Temperatury przez cały rok są przyjazne, a wieczory zawsze pachną oceanem. To świat dla tych, którzy szukają oddechu, dla tych, którzy chcą zobaczyć, że prawdziwy raj nie zawsze ma palmy i turkusową wodę. Czasem raj jest zielony, mglisty i cichy, a jednocześnie ciepły, nie za gorący i naprawdę wyjątkowy.